Cześć, witam Was w następnym odcinku. Dzisiaj powiem Wam na temat lusterka wstecznego. Lusterko wsteczne ma dodatkową funkcję. Może nie każdy wie, może nie każdy wie, do czego służy to takie coś, co jest pod lusterkiem. No to dzisiaj Wam powiem na ten temat. Otóż, przykładowo, jeśli jedzie za Wami w nocy jakiś pojazd, razi Was światłami w tym lusterku wstecznym, jedzie na światłach mijania, bądź może jedzie na światłach długich i Was razi, to jest taka możliwość, żeby temu zapobiec. To, co jest pod lusterkiem, bierzemy do siebie i w tej chwili będziemy sobie jechać spokojnie, bo nic w lusterku nie będzie się odbijać. Podniosło się lusterko trochę do góry i już nas nikt nie będzie tymi światłami raził. Z powrotem później wracamy do pierwotnej pozycji. Tak to wygląda. Może nie każdy wiedział, do czego to służy, a dzisiaj się o tym dowiedział. Jeśli odcinek się Wam podobał, no to oczywiście lajkujcie, zostawiajcie komentarze, zostawiajcie oczywiście także suby. Odcinki są na bieżąco, staram się wrzucać odcinki na bieżąco. Mam nadzieję, że nas będzie z czasem coraz więcej. A więc to by było dzisiaj na tyle. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Trzymajcie się. Hej!